Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z racji, że dobiliście już 5 łapek w górę przez jakieś chyba 5 godzin, to nagrywam dla Was kolejny odcinek, w którym mamy dwie małe złote rzadkich piłkarzy, złota paczka piłkarzy premium i złota paczka piłkarzy. Takie cztery paki postanowiłem, że otworzę. Chociaż żeby te 20 tysięcy się zwróciło. Okej, do klubu. To leci na listę transferową. Natomiast tutaj tego pana wysyłamy. Szybka sprzedaż. Może te teraz paki. W pierwszej jest Candreva, więc tragedia. Oraz Verdi. Aleksander Pato na Quixel. Tutaj do klubu. Złota paczka piłkarzy premium Gradel. Jest również tragedia. Do klubu tutaj możemy na transferową. I ostatnia paka, może jakiś toc. Nie ma toca. Immobile! O to chodzi! O to chodzi. Bardzo dobrze. Mamy walkout, więc na pewno to wstawię na kanał około 20 tysięcy. Więc do zobaczenia jutro z rana. Na razie i cześć!